Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 18 sierpnia 2024, 21:19 et opublikowano, 6 sierpnia 2022, 15:22 et wszystkie pojazdy opuszczają salon dealerski z dodatkową oponą zapasową, która jest przeznaczona do użycia w przypadku awarii którejkolwiek z pozostałych opon. Ta mniejsza opona zwykle znajduje się w bagażniku samochodu lub pod tylną częścią pick-upa. Oto, jakie ciśnienie powietrza powinna mieć opona zapasowa. Podobnie jak w przypadku wszystkich opon w samochodzie, należy regularnie sprawdzać ciśnienie w oponie zapasowej. Pozwoli to utrzymać oponę w dobrym stanie i utrzymać ją w doskonałym stanie, gdy będzie potrzebna. Jakie jest prawidłowe ciśnienie powietrza w oponie zapasowej? Dlaczego opona zapasowa zużywa więcej psi niż zwykłe opony? Jakie jest prawidłowe ciśnienie powietrza w oponie zapasowej? Wiedza o tym, jakie powinno być ciśnienie powietrza w oponach, jest bardzo ważna dla bezpieczeństwa. Idealne ciśnienie dla opony zapasowej wynosi około 60 funtów na cal kwadratowy, psi. Jest to mniejsza opona i jest przeznaczona wyłącznie do użytku awaryjnego, zwykle przy maksymalnej prędkości 55 mil na godzinę. Jeśli posiadasz cięższy pojazd, taki jak pick-up lub SUV, będziesz potrzebować pełnowymiarowych opon zapasowych, a zalecane ciśnienie powietrza w oponach zwykle waha się od 32 do 38 psi. Zalecamy jednak zapoznanie się z instrukcją obsługi pojazdu w celu ustalenia prawidłowego ciśnienia. Dlaczego opona zapasowa zużywa więcej psi niż zwykłe opony? Wielu kierowców zastanawia się, dlaczego opony zapasowe mają wyższe ciśnienie niż zwykłe opony. Powodem tak wysokiego psi jest ich mniejszy rozmiar. Ponieważ opony zapasowe mają powierzchnię styku o połowę mniejszą niż opony pełnowymiarowe, ciśnienie psi musi być wyższe niż w przypadku zwykłych opon, aby zrekompensować zmniejszoną powierzchnię. Może Cię zainteresować najlepsze marki opon samochodowych w USA w 2024 R. Punchbowl blisko mnie. Jak znaleźć sklep z oponami w Twojej okolicy? Co jest ważniejsze, ustawianie zbieżności czy wyważanie? Dlaczego płyn chłodzący gotuje się w zbiorniku samochodu? Co oznacza psi w oponach i sprężarkach powietrza?